Dzień dobry, witamy w naszym kolejnym odcinku. Korzystając jeszcze z końcówki lata, chcieliśmy Wam pokazać i opowiedzieć, skąd zamysł, skąd koncepcja i dlaczego, czego, czego, najważniejszej rzeczy w tym domu w zasadzie.
Ale czego? Czego? To prawda, czegoś, na co czekaliśmy e, bardzo długo, co chcieliśmy mieć w naszym domu, e, co było naszym ogromnym wasz... co było naszym ogromnym marzeniem, czyli...
Marzeniem naszym dziecka i w zasadzie wszystko, co daje chłód latem, więc chodzi oczywiście o basen. Ale robale znowu biegną!
No i w tym odcinku dowiecie się, czy warto. No ja mogę wam zdradzić, że drogo. Czy drogo? Drogo.
Ale nie wszystko, co drogo, to warto i na odwrót, prawda?
Czy warto? No dokładnie.
Tam wody, woda zimna.
Tyle w temacie.
Tyle temacie.
Jeszcze głośniej krzyknij.
Tyle temacie!
Czy nam się to udało tak, jak marzyliśmy, jak planowaliśmy?
Więc
Czy włożyliśmy w to dużo trudu? Jak wyglądała nasza droga z basenem? Po tym odcinku dowiecie się, czy warto spełniać swoje marzenia.
zapraszamy.
Rodzinkę Klaudii poznać czas, mama Grażynka wita was. A teraz słodycz życia cel, oto przed wami mała Nel. Oskara już mogę wam przedstawić. Z nimi będziesz bawić się, dobrze będziesz bawić. Klaudia ma to coś, co przyciąga wszystkich. Przy niej mija złość, uśmiechem łączy bliskich. Klaudia i Oskar, Nel i Grażynka, zgrana ekipa, spoko rodzinka. To jest Klaudii świat i ten świat ma piękny skład.
Tak jak wcześniej wspomnieliśmy, od zawsze nam się marzył basen i jakby to był, wprowadzając się tutaj od początku mieliśmy to w planach, no ale ten basen musiał być z prawdziwego zdarzenia, a nie rozporowy gdzieś na zewnątrz, jak za czasów dzieciństwa się miało u rodziców.
Tak. Co ja mogę powiedzieć, że co najbardziej mnie zaskoczyło to, że myślisz sobie, że znajdziesz projektanta, masz projekt. Znaleźliśmy e, tak łatwiutkie i bo przecież po prostu wystarczy mieć przestrzeń, e, mieć pieniądze i po prostu można mieć.
Że to będzie łatwe, szybkie i przyjemne, ciepło.
No generalnie nie.
A kiedy zaczęliśmy myśleć o basenie, kiedy się zrobiło ciepło, oczywiście wszyscy, co wykonują baseny, najbardziej z tego się śmieją, że ludzie najbardziej dzwonią wtedy, kiedy robi się ciepło, zrobi pan basen, a to jest proces w zasadzie na ponad półtora roku.
Jeszcze wspominając to, że w naszym przypadku działka wyglądała tak, że musieliśmy ją przekształcić, na co czekaliśmy. Ja nie wiem ile już w sumie.
Znaczy przede wszystkim zaczynając od tego, że znaleźliśmy odpowiedniego projektanta, wizualizacje od razu nam się spodobały. W zasadzie nie było tutaj większych żadnych poprawek, Jakby to nam bardzo szybko udało się ogarnąć. I zobaczyliśmy to i stwierdziliśmy tak, że to to. Tylko pojawiły się problemy po drodze. Ten basen okazał się bardzo duży. Na wizualizacjach tego nie było tak widać, a jak jest duży, z tego co się, no teraz już się orientuję, jeżeli przekracza pięćdziesiąt metrów kwadratowych, to się normalne pozwolenie na budowę składa. Działka tutaj pod tym terenem basenu była rolna, więc należało to odrolnić. Cała dokumentacja i procedura trwała ponad rok.
I tak koniec końców zrobiliśmy e, za duży. No ale teraz jakbyśmy musieli e, robić to od początku, zmienilibyśmy koncepcję.
No nie wiem, ale jakby może, <laughs> może i tak ilość wody, ilość chemii, ilość grzania, wszystko ma znaczenie, aczkolwiek jakby
No powiedz, że tak. No nie no, zrobiliśmy basen olimpijski, no <laughs> proszę cię.
basen wyszedł naprawdę ogromny, ma prawie dwadzieścia metrów długości, trzynaście szerokości razem z tymi schodkami. Jest to basen Infinity. Zależało nam na tym, żeby tak jak właśnie w hotelach woda się przelewała, e, po prostu żeby nie miała krawędzi, więc spada to do tego zbiornika, pompa to pompuje w kółko w drugą stronę. No i wygląda to w zasadzie magicznie, bo nie ma żadnej po prostu tutaj ramek, w, e, idealnie jest cała płyta pokryta po prostu wodą.
Idealny basen dla kogoś, kto lubi pływać i ćwiczyć, czyli nie my, kochanie.
Oj, <laughs> zdecydowanie nie.
Głęboki, wielki basen po całości.
No bo przy budowie się wszystko wydawało małe. Taka mała dziurka tutaj była, pan wykopał, to jak?
Tak, słuchajcie, wchodzimy i myślimy sobie, no jak to po prostu, przecież to trzeba pływać, ale jak...
A gdzie beton, a gdzie ściany, to wszystko takie małe się zawsze wydaje podczas budowy, tak jak...
To w ogóle nie ma sensu. Dlaczego nikt nam tego nie powiedział wcześniej?
Znaczy mówili, ale my nie słuchaliśmy, panie, takie ma być.
No jak Oskar mówi, to jest po prostu koniec.
<laughs> Więc... Pamiętam, jak mi kolega mówił, ale stary, wiesz, że budowa basenu i utrzymanie, no to jakby jest jakaś ciężka. Co ty opowiadasz w ogóle? To jakby, no jaki problem?
Leje się woda.
Dziurę wykopać, zalać wodą, trochę folii, trochę tego, ile to może kosztować i jakby jaki problem? No, trochę się inaczej zrobiło, kiedy dostaliśmy wyceny i sprawy się zaczęły komplikować, no ale marzenia są po to, żeby je realizować.
Ale już koparka wpadła.
<laughs>
<laughs>
Pamela!
Pamela bez cycków. Go ratować!
Rekin! Plan był na zrobienie basenu. Okazało się, że musieliśmy zrobić w zasadzie cały ogród, trochę z własnego wyboru, trochę z chęci. E, tak, no a jak już Klaudia zobaczyła, że latem trawa jest sucha, więc postanowiliśmy zamontować od razu nawodnienie na trawnik, a jak nawodnienie, to należy wykopać studnię głębinową, a jak studnię, to trzeba całą instalację zrobić i tak
Przekopać, nawodnienie. No ile może kosztować, sobie myślę, takie przeciągnięcie wężyka pod Podlewanie roślin, no.
basen i... Tak, to się wszystko zawsze wydawało takie, takie proste, przecież to takie proste, głupie rzeczy i, i ten. No ale jakby od zrobienia basenu skończyło się na tym, że zrobiliśmy w zasadzie cały ogród. No, co jest też w zasadzie no jakby racjonalne, no bo jakby za jednym bałaganem, za jedną historią rośliny też potrzebują czasu, żeby wyrosnąć i to dopiero wszystko tak naprawdę teraz po półtora roku nabiera takiego realnego kształtu.
Tak. No mi się wydaje, że w ogóle o tym trzeba pomyśleć, nawet już budując po prostu dom, no bo zawsze będziesz miał ten, jak masz dom, to masz kawałek ogródka, więc warto już e, pójść e, o krok dalej i zrobić to, e, to po prostu nawodnienie, bo kiedyś to będzie i tak potrzebne.
Często tak, często jakby na początku ludzi jest to pomijane, ze względu często na budżet, co też jest zrozumiałe, ale jak można sobie na to pozwolić, to po prostu przy jednym bałaganie jest zawsze zdecydowanie lepiej, bo później się nie chce do tego wracać, a naszym, naszą koncepcją, naszym marzeniem było, żeby zawsze czuć się po prostu latem jak na wakacjach, żeby cała ta strefa była takim wielkim salonem tak naprawdę letnim.
Mhm.
I, I taki zamysł nam przyświecał i wydaje nam się, że tak nam się udało zrobić. Za chwilę Wam pokażemy.
Bo tak naprawdę zanim się wprowadziliśmy, co weekend gdzieś wyjeżdżaliśmy, szukaliśmy sobie jakiejś takiej odskoczni.
Ty, ty szukałaś za każdym razem. Ty cały czas gdzieś musisz krążyć.
No i ja muszę krążyć, ale żeby tobie po prostu było lepiej, żebyś siedział w domu.
Dlatego, żeby ją bardziej...
Ty siedzisz, ja wyjeżdżam. Jest okej.
<sighs> No, powiedzmy.
Patrz teraz. Zatkaj nos, zatkaj nos. Trzy, dwa, jeden, zatykaj.
Teraz Nel! Patrz, na jak ta uciekła. <laughs>
No ja się wychowałam w bloku z wielkiej płyty, w hiper maleńkim mieszkaniu, co i tak było mega ekstra, bo mieszkaliśmy w wielkim bloku, ale na parterze i miałam taki mały, słuchajcie, ogródek, więc to było, chociaż mama nie pozwalała mi wychodzić na niego, bo się bała, że ktoś coś zrzuci z balkonu i coś mi się stanie, ale i tak to już było ekstra i nigdy nie mogłam się doczekać. Myślałam sobie, że Boże, w życiu to dla mnie było takie naj, najważniejsze, żeby mieszkać w tym domu, gdzie mogę wyjść.
No ale miałaś sporo zawsze obaw jednak mimo wszystko i dopóki ja bym cię mocno nie...
Tak, bo jeśli mieszkasz w bloku, tak naprawdę wiele rzeczy cię nie obchodzi.
<laughs> Nie interesuje.
Nie masz w ogóle takich przemyśleń, że nie wiem, nagle dach ci się psuje, że coś trzeba zrobić. W tym domu wiecznie coś musimy robić. I nawet jeśli masz kogoś, czy my mamy rodziców, którzy naprawdę na wszystkim się znają i nam bardzo pomagają.
Mm. W zasadzie nie ma tygodnia, żeby jakaś śrubeczka, jakaś rureczka, niedziałająca brama, niedziałające bezpieczniki, coś się stało, tu cieknie z dachu, to zawsze jest coś i każdy, kto mieszka w domu, na pewno przerabia tą historię.
Tak, i, i
A czym więcej tych punktów możliwych, tym Więcej rzeczy może się spieprzyć.
No. Najfajniejszą rzeczą, którą e, mamy, em, to są schody. Z tych schodów korzystamy najczęściej, jeśli macie dzieciaki, one się bawią, e, nie zawsze...
No bo chcieliśmy, tłumacząc może dokładniej, chcieliśmy mieć brodzik dla dzieci, żeby po prostu mogły się tam bawić, ale żeby to nie było też jakieś dziwne, więc projektant super to zaprojektował, że te schody są bardzo duże i jednocześnie służą za brodzik, e, przez to właśnie
Czyli zrobiliśmy trzy schodki, a potem basen olimpijski, <laughs> do którego może wpaść.
ko- korzystamy z trzech metrów, ale jest dwadzieścia, więc
Ale, ale nasze dzieciaki są przyzwyczajone, że nie wchodzą do ostatniego schodka. Mamy też staw, więc od samego początku są uczone, że do wody e, nie wchodzą. Mają lekcje pływania, więc e, u nas jest, e, jesteśmy spokojni w tej kwestii. Też e, są specjalnie zrobione szyby, z których ja nie do końca byłam zadowolona, bo one jednak psuły ten obraz, ale najważniejsze jest bezpieczeństwo. Na schodach mamy część, jak to powiedzieć, jacuzzi, bąbelki, w sensie hydro, hydromasaż pod warunkiem, że działa, kochanie.
hydromasaże dokładnie. No ostatnio właśnie się coś zepsuło, więc e, naprawimy już po sezonie.
<laughs>
Może trochę więcej szczegółów i e, chciałbym Wam przedstawić.
No właśnie, jak czyścić taki basen?
Tak, bo na pewno każdy z Was się zastanawia, tu są igły, tu są liście, to się wszystko brudzi i kto to sprząta?
Po prostu tak, przychodzi Grażyna z taką, <laughs> moja mama, która kocha to najbardziej.
Znaczy Ty uwielbiasz ręczne czyszczenie basenu, no ale pokażemy Wam, jak to działa.
Tak, Jezu, to mi sprawia przyjemność. Ja, ja bardziej to wolę niż, e, e, niż pływanie.
<laughs> No bo Ty w ogóle uwielbiasz bardziej dążenie do celu niż cel, więc to jest Twoja naturalna historia.
To prawda. Droga do celu jest ciekawsza.
Tak, droga, droga, dokładnie.
Droga.
To przejdźmy dalej. Cel był taki, żeby po prostu jak najmniej ten basen wymagał pracy, więc chciałem jak najbardziej zautomatyzować te procesy związane z czyszczeniem, pielęgnacją całego basenu i w zasadzie bardzo mi się to udało, bo ja osobiście na przykład niewiele robię. Tu mamy pierwszy robot sprzątający, który w zasadzie spycha wszystkie igły i inne rzeczy tam do przodu, a dopiero tam dalej z tego głębszego jeździ prawdziwy robot, trochę droższy, i dopiero zbiera.
Jak droższy?
No, był drogi. W zasadzie to jest taka rumba do wody, która ma filtry i wszystko zbiera z dna. Tu są dwa filtry, które właśnie jedna zbiera duże, a drugie zbiera jakby te wszystkie mniejsze cząsteczki. Za każdym razem, znaczy to po jakichś sześciu godzinach pracy e, trzeba po prostu umyć e, te filtry, wyrzucić. Ja wyrzucam najczęściej tam, gdzie na, na, najlepiej się da, czyli na działkę sąsiada, no bo gdzie mam w sumie to wyrzucać? <laughs> W zasadzie to jest najlepsze, co może być, bo jak pamiętam, kiedyś zawsze były takie mopy podłączane i trzeba było łupać tym mopem, a ten robocik Sobie w zasadzie sam jeździ, jest połączony z Wi-Fi. Możemy kontrolować, kiedy on tam robi i co potrzebuje. Kabel ma dwadzieścia metrów długości, więc w zasadzie na cały basen starcza. Wszystko, co spada jakby do wody, muchy, igły i tak dalej, wszystko, co znajduje się na dnie i on również jeździ po ściankach, doczyszcza, więc jakby to zapewnia, e, to zapewnia czystość wszystkiemu, co jest na dnie. Bo zaś, a wszystko, co nie doczyszcza, to właśnie jest ten sprzęt, który też warto mieć, ale jest bardziej skomplikowany nieco.
Do, doczyszcza.
No bo tutaj mamy Wi-Fi, włączamy i to wszystko w zasadzie chodzi. Po oczyszczeniu filtru w zasadzie wybieramy tryb, w którym ma pracować, czy ze ścianami, czy, czy, czy bez. Zawsze daję na sześć godzin, bo to jest maksymalny tryb pracy, który może wykonać i on sobie już jeździ i zbiera wszystko, co tam się znajduje i doczyszcza dna. No a że Klaudia w zasadzie to jej naprawdę jest hobby i z tym mopem lata, nie ma to realnie większego sensu, powiem wam. No ale ona lubi, no to co, co jej zabronię, niech sobie kobita po, podziała.
Fajną rzeczą, którą umieściliśmy w naszym projekcie, to są lewitujące schodki, które kiedyś widzieliśmy w jakimś hotelu. Sami opatentowaliśmy to rozwiązanie, nie pamiętamy do końca, jak to było zrobione. Kupiliśmy gotowe betonowe klocki, które mają wyglądać tak, jakby były lewitujące na wodzie. Pod spodem jest L E D, więc w nocy naprawdę wygląda to obłędnie. Przy basenie mamy dwie pergole, jedna tutaj, druga tam. Tam jest też dobrym rozwiązaniem, mamy dosyć dużo zalesienia, więc wszystkie igły są zatrzymane, pergole są automatyczne, pod warunkiem, że działają. Działają, czasami nie działają, właściwie rzadziej je otwieramy, bo jest to część, w której na przykład po basenie dzieciaki nam usypiają, jest zacienienie, mamy fajne poduchy, z tych poduch też jesteśmy bardzo zadowoleni, my ich nie chowamy, bo nie mamy takiej przestrzeni, na nie cały czas pada, te są akurat trochę przysłonięte, ale tamte, które się znajdują w tamtej części e, naszego tarasu, są totalnie osłonięte i z nimi się nic nie dzieje, więc jeśli zastanawiacie się nad leżakami, to my jesteśmy z tej opcji e, bardzo zadowoleni. Także to jest nasze miejsce do odpoczynku, e, usypiania dzieci i e, po prostu medytacji, czytania książek e, i leżenia, bo to, co ja lubię najbardziej w basenie, to po prostu leżeć przy basenie. Na niego.
Ja najczęściej e, chodzę sobie, zdejmuję buty, chodzę po tym murku i gadam przez telefon dwie godziny, a raz, <laughs> raz się tak chodziłem, że się wpierdzieliłem do tego w przelewu, aż sobie całą nogę obdarłem. No i to taka e, spacer plus równowaga. <laughs>
Co jest fajne, e, odkąd wybudowaliśmy basen, dokończyliśmy ogród. W sumie Oskar częściej pracuje e, z domu, więc to mogę powiedzieć, że to jest taki plus. Plus i minus, bo zawraca mi cały czas gitarę.
No kto tu komu zawraca, nie chcę mówić.
Słuchaj, <laughs> wiem jak jest, okej?
No.
Dlaczego to nie działa, się pytam.
Pewnie bezpieczniki wywaliło. A propos bezpieczników i a propos jak to wszystko funkcjonuje, mogę wam mniej więcej pokazać. Zawsze jest jakiś problem. Eee, pierwsza rzecz i pierwsze miejsce, które za, na, za, jakby obsługuje ten basen, to jest ta dziura tutaj, ale ona tylko w zasadzie odpowiada za hydromasaże i prąd, e, prąd, który jest dostarczony do świateł.
I ona była ładna, słuchajcie, zrobiliśmy taką z kamyczków przyklejonych.
O! Wyż... Tak.
Tata Oskara wymyślił, że to będzie takie właśnie naklej, dlatego to tak wygląda, bo miało się zlewać, ale się nie zlewa.
Tu były kamyczki, ale po ostatnich ulewach e, wygląda to po prostu, jakby miało tysiąc lat i było z Czarnobylu.
No.
Więc na koniec tego sezonu mam plan, żeby to w ogóle przerobić. Połączenie prądu
Tu się odpala Infinity. <laughs>
było na Wi-Fi, było smart home, było wszystko.
Bardzo luksusowo.
To nie było zasięgu, to się po prostu urządzenie odpowiadające za to zepsuło. Aż mówię, zamontujmy normalne gniazdko, przyjdę, załączę i będzie działać.
Tak.
Że jest z aplikacji, z K N X-a podłączone smart home'em, nie ma to sensu.
Ale wiecie, co znaczy dla trzyletniego dziecka taki przełącznik? Pyk, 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 pyk. No to jest ulubiony e, mechanizm. Możemy pominąć ten fakt, że ja chciałam to wężykiem ogrodowym zalać?
Klaudia, my-, Klaudia myślała, że takim wężem ogrodowym przydomowym napełni się to w kilka godzin.
Powiedziałam, żebyśmy tego nie dodawali.
Więc jak przeliczyłem, słuchajcie, do, żeby napełnić basen ten do pełna, potrzeba sto osiemdziesiąt metrów sześciennych wody. Więc jak e, jakieś tam szybkie obliczenia zrobiłem na kalkulatorze, wyszło mi, że wężem ogrodowym napełniałby się z trzy tygodnie. W zasadzie już lato by się skończyło.
Tak, ale moje pytanie było, czy, czy do południa będziemy mogły pływać z Nel?
Witajcie kochani w naszym nowym odcinku. Dziś przyjechała babcia Kasia, przywiozła pierożki, tak. Będziemy wam wszystko to dokładnie pokazywać. A po drodze, gdy wracała, uderzyła w szybę, a to na czole taki siniaczek, o proszę. Coś, co na pewno w tym roku planujemy przerobić, e, przynajmniej mnie to interesuje, może Klaudię trochę mniej, ale połączenie wody i prądu to raczej nie jest dobre rozwiązanie.
Nie bardzo.
Tu są bezpieczniki, które są właśnie odpowiedzialne za światła, co wcześniej wspomniałem, i te hydromasaże, więc cały prąd mus-, muszę wynieść do drugiego pomieszczenia, tam gdzie cała technika basenu się pozostała znajduje i, i to musimy przerobić. No, rozwiązania po Wi-Fi, jakieś inteligentne domy i tak dalej, wszystko brzmi magicznie, a na końcu jest zalane wodą i na końcu są zwykłe guziki.
Bywa i tak.
Lepiej złap, bo sam nie dam rady.
Czy jest fajnie? <laughs> A co ja? Przecież, a, to jak ty to wymyśliłeś, że ja muszę to nosić?
No przecież basen jest zaprojektowany dla nas dwojga.
Ale obsługa po twojej stronie.
No bardziej to ty obsługujesz mopa.
Ech.
Jest bezczelny czasami.
Co roku e, jadę do e, tych, m, wody miejskie Warszawy, wypożyczamy hydrant, który podłączamy w ulicy. Jest to bardzo proste, e, sam się tym zajmuję.
Tak. Mhm.
<laughs> I tu ten filmik się da.
Rzeczywiście e, proste.
<laughs>
Zawsze wiedziałam, że jesteś bohaterem rur wodociągowych. Mm.
Mm. Dobra rura to podstawa. No.
Zgadzam się.
Po napełnieniu basenu to dopiero początek, bo zawsze przyjeżdżają panowie, którzy ten basen w zasadzie muszą odpalić, bo to nie jest takie hop siup, bo wszystkie na zimę rury, woda z nich jest spuszczana, więc to trzeba zalać, ustawić na nowo pompy, wsypać, uwaga, ponad tonę soli, więc przyjeżdża paleta wielka soli, e, musi być woda jakby solona, żeby utrzymać właściwe parametry wody. Ej, zimna! Ja, ja, ja! A, zimno! O Jezu, jak tu zimno, Nelin! Zimno, ludzie! Myślę, że jedną z ważniejszych rzeczy jest to, żeby ten basen był ciepły, bo nie ukrywajmy, Polska to nie Hiszpania, mamy tego lata w zasadzie trzy miesiące, jak i realnie, żeby z dzieciakami się kąpać, to basen musi być w Polsce podgrzewany, bo woda się samoistnie nie nagrzeje, to ludziom się tak wydaje, zawsze jest po prostu lodowata.
Mm. Dobra, powiedzmy, że patrząc na rachunki, ja polubiłam po prostu zimną wodę.
O, to prawda ostatnio, ale i tak udało nam się jakby znaleźć rozwiązanie najbardziej, prawie tak naprawdę najbardziej energooszczędne, żeby nagrzać tak dużą objętość, ilość wody. Mamy na dachu fotowoltaikę, nie jest to prawda ona duża, bo ma osiem kilowatów, chcemy to niedługo rozbudować. Mamy również,
Chociaż też nie mamy trochę miejsca, mimo że dom jest duży, powierzchnia płaska, e, dach jest cały, a i tak w sumie chcielibyśmy e, dołożyć e, paneli.
no na dach jest cały, no ale to temat na inną rozmowę. Panele jakby są skoordynowane z pompą ciepła, która w zasadzie za chwilę Wam pokażę i w sumie opowiem, to chodźcie. Wraz z wybudowaniem basenu i zrobieniem tego ogrodu postanowiliśmy zrobić również takie pomieszczenie i techniczne, i w zasadzie na wszystkie rzeczy. Klaudia ma przeogromną ilość rzeczy, dekoracji różnych e, historii, więc pod ziemią się znajduje e, wszystko, co jest odpowiedzialne za basen, e, pompa piaskowa, elektrolizer. Elektrolizer, powiem, może niektórzy nie wiedzą, służy do wytwarzania chloru. Jakby to jest na tyle wszystko zautomatyzowane, żeby ten basen po prostu sprawnie chodził bez naprawdę jakiegoś um, dużego obciążenia dla nas, czy też dużych kosztów dodatkowych e, po drodze. Chodźcie, pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda. Nie wygląda to ani ładnie, ani jakoś super, no ale to po prostu y, działa.
No i tak wygląda Klaudii siedziba w całej okazałości. Ja nie wiem, ona tu cały czas coś znosi, po prostu ja wynoszę jedne rzeczy, ona donosi drugie, więc ledwo co udało mi się do, e, uporządkować, żeby ogarnąć po prostu tutaj do tego pomieszczenia, żeby dało się wejść. Zobaczcie, tutaj jest całe, w zasadzie to jest um, szambo, które zostało zamontowane i wszystkie urządzenia zostały zamontowane jakby e, pod ziemią, bo one dosyć hałasują, więc to zamykamy. I wszystko, co tu najważniejsze związane z basenem, tutaj się znajduje. Wszędzie gdzieś jest tak, żeby coś było ładne, gdzieś coś musi być brzydkie.
Co brzydkie? Usłyszałam, że coś brzydkie. Pamiętaj, że ta dziura ma klapę, a ty możesz spędzić tu cały dzień, a te drzwi mają zamek. Pozdrawiam.
Ach, nie dość, że mnie wkręciła, robię tu za karę, no to jeszcze takie historie, zobaczymy. Chodźcie, pokażę Wam, e, gdzie w zasadzie znajduje się taka centrala domu. Jest to też część, którą właśnie trzeba było się przekopać z basenem, żeby tutaj dojść. Tutaj mamy w zasadzie wszystko, co związane jest w domu z elektryką, e, pompę ciepła. I całe grzanie odbywa się na tej zasadzie, że bierzemy jakby ciepło z odwiertów, e, idzie to... Znaczy ja technicznie super nie jestem zaawansowanym, ale zamontowaliśmy tam wymiennik ciepła. Tu jest zbierany chłód. Cały chłód z basenu chłodzi dom, ee, a grzeje w zasadzie basen. I tym się zajmuje wymiennik ciepła, który był w tamtym pomieszczeniu. No oczywiście to sporo prądu kosztuje, ale jakby mm, jest to i tak chyba najbardziej efektywne, żeby nagrzać yy, tak, tego typu objętość basenu.
Dobre.
Jest tutaj zrobiona dodatkowa funkcja. W momencie, kiedy to klikamy, otwiera się pompa i zaczyna yy, jakby grzać basen. Co ciągnie najwięcej prądu w domu? Proszę zobaczyć. Konkre- licznik pompy ciepła dedykowany. No oczywiście to i chłodzi dom, i grzeje, grzeje to zimą. Dodatkowo jak jest włączony basen, no to jest pomimo, że najbardziej coś, co najbardziej jest wydajne, ale mimo wszystko przy takiej objętości i domu, i wszystkiego to siorbie prądu. Wydaje mi się ostatnio też, że parametry się coś pozmieniały i myślę, że trzeba pana serwisanta wezwać, żeby to posprawdzał różne te krzywe i tak dalej, bo coś ostatnio to po prostu też źle pracuje. No tutaj jest sporo innych sprzętów, rekuperację, oczyszczanie, oczyszczanie w domu, wody i tak dalej, ale to inny zupełnie temat. Tu startuje grzanie w zasadzie basenu i chłodzi nam dom, więc fajnie to działa w sumie.
Podgrzanie takiej ilości wody jest już trudne, a jeszcze trudniejsze tak naprawdę jest utrzymanie tego ciepła w basenie, bo wszystko ucieka do góry i paruje, zwłaszcza gdy są chłodne noce. Mamy miejsce, w zasadzie jakby konstrukcja przewiduje, że jest miejsce na roletę, która automatycznie się zasuwa, tylko problem pojawił się taki, że basen ma te blisko dwadzieścia metrów długości i żaden standardowy producent tego nie robi. Można było zrobić to na zamówienie, ale kosztowało prawie dwieście tysięcy za samą roletę, na co się nie zdecydowaliśmy, ale nadal schody, gdzie są te schody i one są bardziej wysunięte, żadna roleta tego nie pokrywa. Więc jakby znaleźliśmy na, na ten moment najprostsze rozwiązanie. Zakrywamy basen taką oto folią. Samemu tego się nie da zrobić, więc zawsze potrzebuję pomoc. <laughs> Jest, jest taniej, jest efektywnie, a to jest najważniejsze.
Do usług. Czy jest dobrze? Jest taniej. Czy dobrze? Taniej. Też jesteś głodny?
No.
Jezu, mi tak burczy w brzuchu.
No właśnie.
To ty to załatw.
Ty.
Nie ty, bo jak ty zadzwonisz, to będzie y, większa y, siła sprawcza. I na mnie już to nie działa.
No dobra, próbuję.
Nie wiem, czy ona odbierze. Jezu, ona nigdy nie odbiera telefonu, to się... To taty może.
Halo?
Halo, mamusia?
Tak, słucham. No.
Mamusia kochana, no bo jest taka sytuacja, że my jesteśmy strasznie zajęci, bo tu różne prace ciężkie wykonujemy, różnego typu w zasadzie.
Ja jestem za trzy minutki.
O Jezu, co ja nie muszę dzwonić, to idealnie, bo nam tak burczy w brzuszku. My nie wiemy, co po, po, poczynić. My musimy grillka zrobić i szukamy po prostu um, potencjałów.
Inspiracji.
No, to za trzy minuty się widzimy. To pa.
Dobra, dobra, papa.
Widzisz, samo przychodzi, tylko trzeba o tym myśleć i wizualizować. I voilà!
Dobrze to zorganizować. Mm.
Mua. Witamy, witamy.
Zakup, zakupy, zakupy zrobione. Proszę bardzo.
O, o, proszę, proszę, bardzo dobrze, jogurcik.
Proszę, jogurcik. Ale, ale chwileczkę.
Co chwileczkę idziemy tam do grilla, wszystkim się zajmiemy jak należy.
Idziemy.
Razem wspólnie, prawda?
Tak, oczywiście.
No, co to?
Lemoniatka, kwiateczki od Oskara. Y, y, tam właśnie, proszę. I tu się wchodzi. I w, e, od razu w lewo, w lewo, w stronę kuchni.
No,
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
to tyle na dziś.
Jeśli wam się podobało, to dajcie suby i łapki w górę.
A czy jeszcze będziemy coś nagrywać? Czy ta kara już mi się odblokowała, czy to już wystarczy?
Nie, jeszcze nie. Pamiętajcie, że to wy kreujecie naszą rzeczywistość, więc dajcie znać w komentarzu, co byście chcieli, żebyśmy nagrali.
Yy, tak, ja bardzo chętnie, ja wszystko opowiem, ja wszystko powiem, ja wszystko zrealizuję, nie ma problemu. Jest to dla mnie wielką przyjemnością, że tu mogę gościć, bo...
No. Także pozdrawiam, <laughs> dziękujemy, czekamy na wasze komentarze. Pa!
Bo tak.
Oto teraz będzie piękny skok.
Klaudia i Oskar, Nel i Grażynka, zgrana ekipa, spoko rodzinka. To jest Klaudii świat i ten świat ma piękny skład.
Oskara, co najbardziej lubisz w tym basenie?
Skrytka, która została tu zbudowana przed Klaudią. Zobacz. Ona tu nic nigdy nie szuka. Ech. Tak to zawsze sobie można czasem zagrać. A tak to, wiecie,